Czyżby?
Uuu.
Klaudia schodzi krasa to jak taki chłopcy pomysł.
Klaudia noga za nogą, jak w obcasach, jak w obcasach.
To na te dwa schodki?
Ech, koniczyny nie ma.
Kiedyś powiedziałam, kwiatki sobie rosną, proszę bardzo, tak tutaj nie mogę powiedzieć.
Chociaż takie, takie coś tutaj, wiesz, te trawy takie...
Ej, no dywanik, nie? Dywanik, ja mam taki w domu.
Jak teraz się potnie, to nie będzie, że dziura była.
To będę ja! Teraz można taką cieszynkę zrobić, że tak na kolanach wyjechać, wcześniej to kolana zdarte. No jak ślizg zrobię i zetrę sobie te. To w końcu krwi nie będzie. No, jak zetrę, no, no.
No.
No. Ale nie, jak ślizg zrobię, to krzyknę, przepraszam, mamo.
Jeszcze raz musisz przebiec. Przebiegniesz w trakcie meczu, co?
Jak strzelę. Ale tak zrobię, bo zawsze jak strzelam bramkę, to robię tylko tak. Tak? Ale dzisiaj jakbym, jakbym strzeliła, to sobie przebiegnę, tak jak prawdziwi piłkarze.
Dobra, e, Klaudia, dlaczego nie jesteś elegancko ubrana? Obiecałaś mi, że będziesz.
Bo zapomniałam, Marta, mogłaś mi przypomnieć, to wszystko twoja wina.
Na piłkarskie święto się nie ubrałaś.
Mogłaś mi przypomnieć. A ty jakie buty założyłaś w ogóle do, do tych galotek i do tych tych?
Nie widać, nie widać, nie pokażę.
Jak to nie? Ja pokażę.
Nie chciało mi się drugiej pary brać potem na afterkę. Bo nie będę w tym podziałce to.
No, no ale Marta, no takie buty, no sportowe buty założyła i się ubrała tak elegancko.
No ale odwracasz kota ogonem, ty. Wiesz co, sprany t-shirt założyłaś i do mnie się prujesz, że ja mam złe buty.
Nie, bo jeszcze gdyby to były... Sprany, tutaj wisełkowy. Wisełkowy t-shirt. Patrz.
Bramkary, czy bramki są takie same, czy większe?
Właśnie myślimy nad tym. I
Wydaje się być niższa, ale y, chyba nie.
no.
Tak optycznie po prostu jakoś się...
Ale nie no, taka sama jest. No.
Pole karne jest y, wyśmienite.
Tak.
Można się dzisiaj rzucać.
Nie ma bunkrów.
Tak.
No.
Nie ma piasku, nie ma błota, jest trawka, więc będzie przyjemnie.
Warunki są idealne.
Maja, jak wrażenia?
Pięknie jest, bardzo mi się podoba. Nie wiem, co mam powiedzieć, bo po prostu sobie nie dociera do mnie, że jeszcze nic do mnie nie dociera, po prostu jest świetnie. Mam nadzieję, że będą kibice i że będzie fajny doping. Nie wiem, no ja na razie jestem w szoku jeszcze. Nie, nie mogę się doczekać w ogóle, jeszcze mam półtorej godziny, a już emocje sięgają zenitu, także Coś wspaniałego. Myślę, że dla każdej piłkarki to jest no, spełnienie jakichś tam marzeń na pewno. Także wow, <laughs> cieszę się, że mogę tu być też z koleżankami, także no.
Słodko. A powiedz mi jeszcze o ostatnim meczu, w końcu brameczki.
No akurat, no może od razu trzy, tak.
No.
Fajnie, cieszyłam się też po tej pierwszej. Myślałam, że ona wpadła później, jak widziałam potem, to była w dziewiątej minucie chyba.
No szybko.
Tak, i cieszę się w sumie, bo tak zeszło ze mnie trochę. Miałam wrażenie, że na początku było nerwowo. Też potem oglądałam nagranie i tak mówię, a także jak ten wpadła ta bramka, też mówię, okej, teraz będzie dobrze i no cieszyłam się, mówię, kurczę, w końcu, no ile można czekać.
No tak, cały sezon się nie udało.
Cały sezon, no, więc mówię, śmiałam się, że zostawiłam na Rzgów, a Rzgów nie przyjechał, więc <laughs> trudno, Konstantynów, sorry, trzy wpadły.
Marta, Marta, wiem, że tego nie dodasz, ale miałam pokazać Marty buty, więc pokazuję. To jest stylowa Marty. To jest właśnie Marta. Jeszcze jakbyś, jakby miała jakieś sneakersy, takie, nie wiem, trampeczki czy coś.
A jeszcze tutaj brudne te buty, nie?
No jeszcze brudne buty takie założyła. No dajcie spokój.
Dobra, bo wiesz, bo mnie tutaj na filmie mamie widać być odtąd, a nie.
Kochani. Kochani, mimo wszystko uważam, że Marta powinna założyć inne buty. I na piłkarskie święto, mimo że nie chciała zabrać drugich butów, to powinna wziąć drugie buty, prawda? A mi wybaczycie, że się nie ubrałam elegancko, ale ubrałam się na sportowo. Jak zawsze. Gramy meczyk. Hej Manik, dzień doberek. Dzień doberek. Ja nie wierzę, po prostu nie wierzę. Zobaczcie, wszędzie trybuny, wszędzie trybuny. Po prostu trawka. Normalnie, no jak dywanik, no dywanik po prostu. Elegancka. Zobaczcie, jak pięknie. Zobaczcie, jak pięknie. Tam będą kibice. I moja mama, i tata, i siostra z chłopakiem. I moja najlepsza przyjaciółka Weronika z chłopakiem Czarkiem, których serdecznie pozdrawiam. Słuchajcie, trener założył garnitur. Elegancko się ubrał. Nie, no nie wierzę. Obiecał. I dotrzymał słowa. Nie mogę w to uwierzyć.
Dobrze się dzisiaj bawicie?
Bardzo ładnie, trenerze. Bardzo ładnie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Zdjęcia możecie sobie robić teraz, bo tylko połowę.
Elegancik.
Potem się przebieram w normalne ubrania.
Trener, ale tak bez fryzjera?
Tylko połowę.
Niech trener opowie historię, która za tym stoi.
Dawno, dawno temu, jak jeszcze na przykład Maryśki nie było na świecie chyba, albo była już w planach, obiecałem, że jak będziemy grać o awans, to założę na mecz garnitur, żebyście po raz pierwszy mnie zobaczyły w czymkolwiek cywilizowanym, a nie w spodenkach i w dresie. I przyznam się szczerze, że miałem taką głęboką nadzieję, że o tym nie pamiętacie. Nawet sobie nic nie przeszykowałem na dzisiaj. No ale jak rano przeatakowałyście, to promis to promis, nie? Ten jeden, jedyny raz, no niech będzie. Ale chciałbym tu zaznaczyć, że jak rano założyłem i poszedłem do lustra, to mówię, kurczę, dobrze, mógłbym tą Ligę Mistrzów tam z Grealishem wygrać, nie? Mówię, mam nadzieję, że będzie padało, to chcę takie zdjęcie jak Grealish tam na tym, na autobusie w deszczu i chcę obok niego w Luwrze wisieć, nie?
Dobra, y, jeszcze jedna sprawa. Trener wie, że zazwyczaj to się robi tak, że na rozgrzewkę w dresach, a potem się wychodzi w garniturze.
No właśnie, mam ubrania na przebranie i nie wiem, czy tak nie zrobię.
Zła kolejność.
Dajcie mi spokój.
Nagrywasz?
Nagrywam.
Pozdrawiam. Pozdrawiam mamę. Pozdrawiam mamę, tatę i rodziców. Tatę i rodziców.
Widzę, przepraszam, że nie nagrałam Google Majchra. Dwa słowa do kamery.
Mówić jedno?
No dobra, niech będzie. Part dwa, jeszcze raz.
Bardzo fajnie.
Ostatnia szansa na strzelenie bramki.
No.
Myślisz, że dziś się uda?
Może nie rób tego.
To jest ten dzień?
Znowu?
To jest ten dzień?
No chyba.
Tak czy nie?
Tak.
Powodzenia.
Dzięki.
Jak się czujemy?
Bardzo dobrze.
Od jednego do dziesięciu.
dwadzieścia.
Jak oceniasz stadion?
Bardzo ładnie. Ja już mówiłam do kamery.
Mówiłaś? No. Dobra. Co ty robisz?
Przyszłam obejrzeć meczyk.
Jaki wynik obstawiacie?
Skromne trzy zero dla Wisły Płock.
Kto strzeli? Marysia, pierwsza bramka w sezonie.
Myślisz? Tak, stawiamy na Marysię. Mm, może Borek coś strzeli? Strzeli? Na głównej płycie strzeli.
Dobra, miejmy nadzieję, że tak będzie.
<laughs> Trzymamy kciuki.
Chcesz kogoś pozdrowić?
Mamę, tatę i rodziców. My również mamy tatę i rodziców oraz Olę, zawodniczkę również. No już nie, przestań gadać, to będzie we vlogu.
Wszystko to, czym jesteśmy mocni, ok? Grajcie, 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 będzie moment wam. Tracimy, od razu odważnie krok do przodu, ok? Dzisiaj możemy zrobić tylko rzeczy dobre. Tylko, bo to, co już było najcięższe, już zrobiliśmy. Tylko rzeczy dobre. Wszystko, co będzie ok, nawet dobry ślizg. Za daleko jest Majka, bo będą następną. Brawo Maja i bierzemy się do przodu, ok? Dziewczyny, dajcie z siebie wszystko. Przede wszystkim dobrej zabawy. Dawaj, Karol.
Ujęcie jak z komunii. Oto jest dzień, który dał nam pan.
Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan, który dał nam Pan. Weselmy się, weselmy się i radujmy się, i radujmy się.
Trzymaj. Trenerze, za to założenie klubu, za to, że jedenaście lat temu dał trener nam miejsce do trenowania, że teraz jesteśmy tutaj, że możemy grać na tym stadionie, że możemy być w drugiej lidze już teraz. Naprawdę dziękujemy od nas wszystkich.
Dziękuję.
To dla trenera.
Dzięki. Dziękuję. Dobrej zabawy na meczu. Dziękuję.
Wisła! Wisła! Wisła, Wisła, Wisła!
Chyba was posrało, ty.
Za ten awans, za ten sezon, za każdy wcześniejszy, za wszystkie znoszenie naszych humorków, niehumorków, za wszystkie po prostu dobre i złe dni. Dziękujemy, trenerze.
O, świetnie, dziumy. Majka, nie płacz, bo nie ma takich chusteczek, ty.
Adrian Piankowski!
No, przestańcie, dziuby.
Adrian Piankowski!
Przestańcie.
Adrian Piankowski! Adrian Piankowski! Adrian Piankowski! Adrian Piankowski!
Lećcie ciuby, tam jeszcze piątki poprzybijać, potykać foty.
Hejka.
Dobra, a kto ma telefon?
Jak będziemy sobie robić to... Jak będziemy sobie robić to...
Jest super! Wow!
Ty powinnaś to nagrywać.
Tak, nagrywaj!
Ale będzie samo wyglądało, jak zacznie się krztusić.
Bez, bez zaciągania.
Oglądałam poradniki, nie?
Dzierży coś.
Lecie sobie pocykać foty z ludźmi, ty idźcie se tam, drąsi.
To to cygaro czy nie? Ej, no pali się już!
Daj to, bo to, daj to, bo sowate.
Ale trener stanie na środku z nami!
Mamo, nie patrz!
Adrian Piankowski.
Otworzę ci drzwi, o, weź to taksi już i do mnie wróć. Czekaj.
Tam, no.
Hmm, ciekawe kogo kibicem jesteś.
No pewnie, że Wisła. Nawet mam.
Top. Kochani, przeszłyśmy tą grę. Widzimy się w drugiej lidze. Tyle mam dzisiaj do powiedzenia. Nie no, żartuję. To nie wszystko. Bo jeszcze podziękowania dla wszystkich kibiców, którzy przyszli dzisiaj na mecz, a jeszcze większe dla tych, którzy nas wspierali przez cały sezon. Podziękowania dla koleżanek, które przyjechały nam dzisiaj dopingować z daleka. I podziękowania dla moich koleżanek z drużyny za to, że zrobiłyśmy to razem, z niektórymi dłużej, z niektórymi krócej. Ale bardzo fajne uczucie, już nie wiem co więcej powiedzieć, więc teraz już tyle.
Wygrałyśmy!
Żeby ten mecz zagrać. Eee, no i fajnie, no bo też tak jak tu czy Martę, czy Klaudię, no znamy się już tyle lat, że czasem nie mogę na nie patrzeć i, e, i myślę, że to i ja sobie wynagrodziłem.
No i oczywiście podziękowania dla trenera, że z nami tyle wytrzymał. No już zresztą Klaudia powiedziała, ja nie będę już nic więcej mówić, to już naprawdę jest koniec.